Piątego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku z połączenia Centralnego Komitetu Żydów w Polsce i Żydowskiego Towarzystwa Kultury powstało Towarzystwo Społeczno-Kulturalne Żydów w Polsce. Nieliczni Żydzi, którzy przeżyli zagładę, stanęli przed dylematem: wyjeżdżać czy zostać w Polsce. Żadna z tych decyzji nie była łatwa. Ogromny szacunek dla ludzi z tamtego pokolenia budzi fakt, że osamotnieni i okaleczeni gotowi byli odbudowywać żydowskie życie w Polsce. Nie dotyczyło to tylko tych, którzy łączyli swoje lewicowe poglądy z budową socjalizmu, ale przede wszystkim tych, dla których Polska stanowiła ojczyznę w pełnym tego słowa znaczeniu. Byli oni tragicznym pokoleniem pragnącym trwać, kochać i budować nowe życie w nowej rzeczywistości. Chcieli być Żydami mającymi poczucie własnej tożsamości narodowej i lojalnymi Polakami. Wydawać by się mogło, że zwłaszcza po Holokauście nie będzie to trudne. T S K Ż stał się ostoją, w której Żydzi mogli kultywować swoją tożsamość narodową. Nowe życie, choć w cieniu zagłady, stawało się faktem. Typowymi zajęciami mas żydowskich przed drugą wojną światową był drobny handel i rzemiosło. Po wojnie, gdy nowy ustrój wrogo odnosił się do prywatnej przedsiębiorczości i gdy większość ocalałych Żydów, zwłaszcza z przedwojennych wschodnich obszarów Polski, nie posiadała szczególnie wysokiego wykształcenia, pojawiło się hasło produktywizacji. T S K Ż współtworzył spółdzielnie pracy, najczęściej z jointem i ortem. W każdym mieście, w którym działał T S K Ż, powstawały żydowskie spółdzielnie pracy i organizowano kursy doskonalenia zawodowego. Spółdzielnie wnosiły olbrzymi wkład w rozwój życia gospodarczego Polski, zwłaszcza na tak zwanych ziemiach odzyskanych, przede wszystkim na Dolnym Śląsku. Już w roku szkolnym tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć czterdzieści sześć powstały pierwsze szkoły żydowskie. Nauka mame luszyn, czyli języka jidysz, integracja dzieci w klasie, w grupie, to utrwalało żydowską tożsamość i w naturalny sposób wiązało ze społecznością Żydów jako narodem. Żydowskie szkoły podstawowe i licea pozwoliły części powojennego pokolenia zachować umiejętność mówienia po żydowsku, w języku, który w szczególny sposób potęguje świadomość bycia Żydem. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku całą żydowską działalność wydawniczą przejęło Towarzystwo Społeczno-Kulturalne Żydów w Polsce. Najważniejszą gazetą codzienną było Fołkes Sztyme, wydawane w języku jidysz, po kilku latach zostało rozszerzone o dodatek w języku polskim, zatytułowany Nasz Głos. Dodatek ten adresowany był przede wszystkim do młodzieży. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku wydajemy pismo Słowo Żydowskie, Dos Jidische Wort. W naturalny sposób przez całe lata Gazeta Żydowska stanowiła źródło informacji dotyczących życia społeczności skupionej w T S K Ż. Jednocześnie dla Żydów mieszkających za granicą była i nadal jest łącznikiem z życiem żydowskim w Polsce.
Swoistym fenomenem na skalę światową było wydawnictwo Jidysz Buch. Założone zostało w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, a kilka lat później weszło w struktury T S K Ż i stanowiło jego nieodłączną część aż do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. W tym czasie opublikowanych zostało około trzystu pięćdziesięciu tytułów w języku jidysz, w tym dzieła największych klasyków żydowskich Icaka Lejbusza Pereca, Szolema Alejchema oraz tłumaczenia wielkiej literatury polskiej i światowej. Wydawano książki twórców żyjących współcześnie, między innymi Eliasza Reismana, Hadasy Rubin, Dawida Sfarda czy Lejba Olickiego, a także podręczniki do nauki języka żydowskiego oraz wspomnienia ocalałych z zagłady. Nakłady w liczbie około miliona egzemplarzy wydawanych przez Jidysz Buch trafiały do rąk czytelników na całym świecie, również za żelazną kurtyną. Szczególny szacunek należy się Leopoldowi Dąbowi, ówczesnemu przewodniczącemu Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego Żydów w Polsce. Od początku istnienia T S K Ż działała w nim grupa artystów reprezentująca liczne dziedziny.
Wejść ostatnim, ostatnim zdaniem, który ktoś tu powiedział, ale musicie wiedzieć o tym, co było przed tym, jak i co.
Da lifnei mi ata omed. Musisz wiedzieć, kto jest przed tobą, kto jest twoim odbiorcą, kto jest twoim słuchaczem.
Z każdym rokiem nawiązywane są nowe kontakty z instytucjami propagującymi kulturę żydowską, nawet w miejscach, gdzie nie ma już tej społeczności. Nazwiska wielu osób, których kariera rozpoczęła się w T S K Ż, bardzo często stawały się powszechnie znane w kraju i za granicą. T S K Ż organizował różnego rodzaju koła zainteresowań: muzyczne, plastyczne, teatralne, szachowe, fotograficzne. Ta forma działalności najbardziej przyciągała młodzież, która realizowała swoje zainteresowania w klubach dziecięco-młodzieżowych. Dziś wielu członków T S K Ż powraca w rozmowach do ciepłych wspomnień z tamtego okresu. Kluby dziecięco-młodzieżowe szczyciły się wykwalifikowaną kadrą instruktorów, pedagogów i wychowawców prowadzących zajęcia cenionych zarówno przez rodziców, jak i dzieci. Młodzi ludzie organizowali sobie wolny czas, urządzając prywatki, na których grały zespoły big beatowe tworzone przez nich samych. Dla młodego pokolenia klub stanowił drugi dom, co znajdowało odzwierciedlenie w popularnym w tamtym czasie haśle T S K Ż – nasz dom.
Gdy oczy zamknę, widzę ciebie wcześniej.
Bo dziś na wszystko patrzę bez czułości.
Najważniejszym wydarzeniem w ciągu roku, na które czekali młodzi Żydzi, a które wpływało na tworzenie bardzo silnych więzów trwających kolejne dziesięciolecia, były kolonie. Młodzi, niereligijni Żydzi, na co dzień zintegrowani z polskim społeczeństwem, nie mający bieżącego kontaktu ze swoimi żydowskimi rówieśnikami, mogli choć przez chwilę żyć w świecie wartości ich przodków. W czasie swojej sześćdziesięciopięcioletniej aktywności Towarzystwo Społeczno-Kulturalne Żydów w Polsce kierowało swoją uwagę nie tylko na działalność klubową, ale było otwarte na współpracę z innymi organizacjami i instytucjami. Popierało i nadal popiera cenne inicjatywy społeczne służące wzmacnianiu roli kultury żydowskiej, kreując przedsięwzięcia kulturalne i społeczne. Wspiera finansowo wydawnictwa, wystawy, placówki muzealne i biblioteki. Pamiętamy również o podtrzymywaniu kontaktów z emigracją marca sześćdziesiąt osiem. T S K Ż ma poczucie wielkiej odpowiedzialności za kultywowanie pamięci o tragedii zagłady, co czyni od początku swojego istnienia. Najważniejszą rocznicą, której towarzystwo jest strażnikiem, jest rocznica powstania w getcie warszawskim. Każdego roku pod pomnikiem na warszawskim Muranowie członkowie T S K Ż gromadzą się, aby oddać hołd bohaterskim powstańcom. Oddziały T S K Ż uczestniczą w uroczystościach rocznicowych organizowanych w byłych niemieckich obozach zagłady, a także w obchodach rocznicy pogromu kieleckiego i Nocy Kryształowej. Od pięciu lat T S K Ż jest organizatorem cyklicznego wydarzenia Dni Pamięci w Łodzi, wpisanego w obchody Międzynarodowego Dnia Pamięci o ofiarach Holokaustu. Każdy członek stowarzyszenia ma zapewne w pamięci bywalców klubu grających w karty, szachy, domino, a także komentujących codzienną rzeczywistość. Spotkania te stanowiły swoisty rytuał. Do klubów nie przychodzili wyłącznie członkowie organizacji, lecz także niezrzeszeni Żydzi i zaprzyjaźnieni Polacy. Ważnym elementem działań jest podtrzymywanie tradycji w nowoczesnym rozumieniu tego słowa, które przejawia się we wspólnym celebrowaniu świąt. Życzliwa atmosfera spotkań sprzyja zacieśnianiu więzów pomiędzy członkami organizacji i ich przyjaciółmi. Szczególnie lubianą imprezą jest wielki rodzinny piknik w Śródborowiance, organizowany z okazji Dnia Niepodległości Izraela, dzięki któremu możliwe jest spotkanie członków T S K Ż z oddziałów w całej Polsce.
T S K Ż przez długi czas był członkiem Europejskiego i Światowego Kongresu Żydów. Głosem polskich Żydów w tych instytucjach był wieloletni przewodniczący T S K Ż Szymon Szurmiej. Stowarzyszenie miało również swojego przedstawiciela na sesji Organizacji Narodów Zjednoczonych, podczas której ustanowiono Międzynarodowy Dzień Pamięci o Ofiarach Holokaustu. T S K Ż niejednokrotnie gościł w swoich progach ważnych przedstawicieli żydowskich organizacji międzynarodowych oraz polityków wielu państw. Od dwa tysiące trzynastego roku Towarzystwo Społeczno-Kulturalne Żydów w Polsce jest członkiem Israeli Jewish Congress, w którym angażuje się w sprawy istotne dla diaspory i Izraela. Regularne kontakty w Knesecie skutkują wzmocnieniem pozycji T S K Ż na arenie międzynarodowej. Przez kilka dziesięcioleci kształtowaliśmy charakter życia żydowskiego w Polsce. Jesteśmy niezmiennie największą organizacją żydowską w kraju. Pamiętamy o dobrych i złych chwilach, budowaniu wspólnej ojczyzny i kolejnych falach emigracji. Na szczęście dziś żyjemy w lepszym świecie. Celebrując jubileusz, zapraszamy wszystkie życzliwe nam osoby i instytucje do współpracy.